Od tamtej pory wielki młotek i malutki gwóźdź żyły długo i szczęśliwie.
Uwielbiam szczęśliwe zakończenia.
To świetna historia, Stripey.
Każdy z nas jest w czymś dobry. Popatrzcie na Rusty, która najlepiej z nas puszcza parę. A nie mówiłem?
Hooray, hooray! Rusty to robo gwiazda!
Przepraszam, poniosło mnie. Noisy jest z kolei najlepszy w robieniu hałasu.
No tak. Nie wątpię w to.
Potrafię coś nowego. Chcecie usłyszeć?
O tak! Tak! Jasne, że chcemy.
No dalej, Noisy.
To najśmieszniejszy dźwięk, jaki w życiu słyszałem.
Tak, masz rację, Sporty.
Dzięki, Tiny. Bez ciebie byśmy sobie nie poradzili. Jesteś najlepiej zorganizowany z nas wszystkich.
Każdy mały robot ma jakiś talent. Każdy z nich umie coś specjalnego.
Rusty jest najlepszy w puszczaniu pary, a Noisy w hałasowaniu.
Stripey opowiada najlepsze i najciekawsze historie.
Tiny jest najlepszy we współpracy ze wszystkimi. Jeżeli może komuś pomóc, zawsze to robi.
A Sporty najlepiej biega. Pewnie ma świetną formę.
Każdy mały robot umie robić coś specjalnego.
Oczywiście, ty jesteś najlepszym sportowcem. O tak, jesteś mistrzem. Przebiegnij za nas kawałek.
Zaczekajcie. Żeby udowodnić, że jestem najlepszy, muszę mieć przeciwnika. Muszę się z kimś ścigać. Już wiem! Zorganizujmy wyścig robotów! Ha!